Siemano, z tej strony oczywiście ja, Past raz dwa dziewięć siedem i dzisiaj pokażę wam poradnik, jak, yy, jak yy, przywrócić stary Top Bar do Robloxa. Pierw trzeba, po, pierw trzeba pobrać specjalny taki, taką modyfikację, którą, y, do której podlinkuję wam link w opisie i trzeba mieć do tego WinRara. Bez WinRara nic tam nie będzie. Po prostu będzie taka biała ikona. Więc jeśli nie macie WinRara, to, wejdzie, to wejdźcie w ten link w w w kropka win winrar kropka com. Wtedy e, trzeba kliknąć download, a jeśli naprawdę chcecie za to zapłacić, to zapłaćcie. Od razu mówię, że ten darmowe wypróbowanie jest wieczne. Wystarczy po prostu wyłączyć okno z free trialem i będzie wam wszystko działać za darmo przez wieczność. Więc pierw yy, jak pobierzemy, to później pobieramy z mojego linku w opisie tą paczkę yy, i tworzymy nowy folder o nazwie, no oryginalny nowy folder. Teraz yy, wkładamy tutaj plik z tą paczką i klikamy Extract Here. Ja tego nie będę klikał, bo już tutaj mam wszystkie foldery, które tam są wyekstraktowane i uwaga, tego, tego folderu nie ma w zestawie. Są to po prostu moje pliki, których, em, w które, których nie ma w zestawie, ponieważ w tym samym folderze mam właśnie y, te pliki. I teraz jak mamy te pliki włączone, trzeba... I słuchaj, i słuchajcie, więc y, jak mamy to wszystko wypakowane, to teraz nawigujemy do miejsca, gdzie mamy coś, y, gdzie mamy Robloxa, klikamy tym, przy, y, klikamy przy, przy, klikamy y, właściwości, nie tym, bo to nam włączy grę, nie pierwszym, tylko drugim. I teraz klikamy właściwości, otwórz lokalizację pliku. Teraz pokaże nam się taki folder i teraz upchamy go tu i wkładamy ten nowy folder z wypakowanymi rzeczami, które tam właśnie mamy. Teraz yy, wszystkie te foldery jakby zamieniamy, więc ja pierw yy, zaczniemy od content, po prostu klikam i usuwam.
Teraz klikam content z tego folderu, przenoszę go tu i powinno to tak wyglądać. Teraz klik, teraz usuwam extra content i przenoszę extra content z innego folderu. Teraz usuwam platform content i przenoszę platform content z tego pliku. Teraz yy, mam teraz client settings yy, przenosimy do tego pliku. Jego w oryginalnym yy, folderze Robloxa nie ma, ale to po prostu nam zasejwuje wszystkie te rzeczy, yy, co tam właśnie robiliśmy, bo jeśli tego tam nie zasejwujemy, to to po prostu się nam zrobi tak jak wcześniej po kilku dniach albo kilku godzinach. Czasami nawet minutach, sekundach, a w, w bardzo złych przypadkach czasami nawet po minucie, więc jeszcze jak to wszystko mamy, to po prostu sprawdzamy, czy wszystko tam jest. Więc teraz jak jest, więc żeby to sprawdzić, czy wszystkie tekstury są zrobione, bo tu głównie chodzi o, o tekstury, klikamy w Content, Textures i teraz, y, nawigu- y, i teraz klikamy U na klawiaturze i klikamy U I. Teraz klikamy T, klikamy w top bar. Jeśli zobaczycie co, coś takiego, usuwa, u, usuńcie to najszybciej jak potraficie. To zepsuje wam całą przygodę z używaniem tego. Musz, więc zróbcie sobie tak, jak teraz wam pokazuję, czyli, ko, czyli ikony Robloxa usuwamy i usuwamy jeszcze tą ikonę, tą ikonę, tą ikonę i tą ikonę. Usuwamy to i to, to i to. Usuwamy te też rzeczy, żeby to wyglądało mniej więcej tak jak tutaj u mnie. Jak już macie to zrobione, zamykacie wszystkie okna. Oczywiście zanim to wszystko zrobicie, musicie mieć go wyłączonego. Wchodzimy w przeglądarkę Chrome, wchodzimy w Robloxa. Ja sobie to trochę pomniejszę, bo zapomniałem pomniejszyć ten. I wchodzimy w dowolną grę, jaką chcemy. Dla mnie będzie to Tower of Hell. Klik, oczywiście klikamy play. Roblox się, no ta, tam e, się nam tutaj zacznie ładować. Oczywiście ten poradnik jest dla O G graczy. I jak tutaj widać, top bar rysował. Top bar nam się Pięknie to wygląda. Widać tutaj, że wszystkie tekstury się zadziałały. Wszystko działa. Stary, stary menu tutaj jest. E, niestety nie jest, ten texture pack jeszcze nie jest tak zaawansowany, żeby dać starego player lista, yy, żeby dać starego player lista i tego paska tutaj, ale prawdopodobnie deweloper, który stworzył tego moda, może kiedyś yy, właśnie to stworzy, o ile właśnie tak będzie. Ale jeśli chcemy mieć bardzo mocno, dokładnie ten zrobiony top bar, to bardzo poli- y, to niestety, ale trzeba zainstalować cheaty i specjalny skrypt, który by to powtarzał. Oczywiście nie trzeba tego robić. Można po prostu skorzystać z tego texture packa. Jest to, yy, texture pack jest właśnie łatwiejszy, lepiej się z niego korzysta i wszystkie tekstury jakby się yy, ten no aplikują w zatrważającym tempie, y, bardzo szybko się właśnie to robi. Ym, I właśnie y, też y, właśnie polecam to y, zrobić. Tak samo jak mówiłem, nie jest jeszcze to jakoś mocno zaawansowane, że wie, dlatego do desktop appa cały czas nam wejdzie, wejdzie Roblox i tak, jeśli klikniemy leave, klikniemy leave, ale za to na desktopowej aplikacji Robloxa będziemy mieć, mieć też bardzo starą O G yy, tapetę do edytowania awatara. Yy, było ona na telefonach od dwa tysiące chyba czternastego do, do właśnie dwa tysiące dwudziestego, kiedy zaczęło właśnie się to zaczęli właśnie to przemieniać na taki bardziej y, nowoczesny look, y, który znamy teraz. Y, Ale jeśli naprawdę chcemy mieć super nostalgię, to z, y, bardzo polecam korzystać nie z desktopowej aplikacji, a y, ze strony, bo y, jest coś takiego też jak Stylish, czyli taka wtyczka, która po prostu aplikuje różne rzeczy. Na przykład to jest normalna strona Robloxa bez Stylisha. I teraz wejdę w Stylish, y, mam tutaj wszystkie style już pobrane. Klikam to i mam O G, O G widok. Jeśli chcemy, chcę mieć jakby to trochę nowsze, to zawsze mogę skorzystać z tego. To też będę nowszy widok, też to lepiej będzie wyglądało. Y, Niektóre ikony się y, trochę bagują, ale to przecież drobiazg, nic takiego. Y, To, to nie jest nic takiego złego. Y, Właśnie mam też pobrane coś takiego jak R B T Settings, Settings, co y, jakby dodaje kilka rzeczy.
Y, I możemy mieć większego player lista, jeśli mamy dużo znajomych i naprawdę chcemy to y, pokazać, jak dużo mamy. Ja mam limit, y, chociaż wiem, że da się jakoś to zbagować i mieć więcej. Chociaż nie mam pojęcia jak. E, tak, i są tutaj, e, jak mia miało się małą rozdzielczość, to tak, e, da, da, są te pa paski, e, co kiedyś były. Normalnie ich nie ma, ale